3. Cześć, Maxon JP, to jest już chyba 12 czy 13 odcinek z The Last of Us. Nagrywamy. To jest tu ciąg dalszy, jakbym powiedział, w poprzednim odcinku tak się skończył, więc kończymy tą akcję, bo już zabiliśmy tego jednego, jesteśmy blisko samochodu naszego pięknego. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, suba na tym kanale, napisanie komentarza i udostępnienie na waszych forach internetowych, a oczywiście sub z dzwoneczkiem. No. A ja wam dziękuję za wszystkie te rzeczy, życzę smacznego, jak ktoś je albo pije i życzę wam miłego dnia, a my lecimy, albo miłego wieczoru, zależy co jest, o której to oglądać. No. A, koniec gadania, lecimy dalej. On tutaj jest. Tu mamy dwóch. Ktokolwiek jest inny, nie. Eli, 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 please, please, please. Nie mów mi, że tu ktoś jest tutaj. Dawaj, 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 dawaj. Ale tu musicie powiedzieć, że to była piękna akcja. To była akurat piękna akcja. Czy pobiegamy? Nie, mamy chyba wolne auto.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Oho! Matko boska, widzieliście to, co zrobiłem? Ja myślałem, że mamy wolne auto. Normalnie wolne auto, które możemy... Really? Mamy to wszystko nowo robić. O nie, że ciąg dalszy nastąpi. Ja tu myślałem, że to mamy już wszystko auto zrobione, już mamy, wiecie. Że już jest autko jest nasze, a tu... Wiem o tym.
Myślałem, że autko już jest nasze. A tu dupa. Mamy ich dwóch, nie? I to autko cały czas tam. Miejmy nadzieję, że to wybuchnie jakkolwiek. My mamy jakieś wyjście inne? Które mamy szansę, żeby to zrobić? Nie ma opcji, żeby tędy. Dobra, jak się zrobimy, to musimy jakoś przejąć to auto pewnie. Albo biec na pałę. Tylko gdzie? Mordo, gdzie biec na pałę? Tu mamy sklep. Dobra. Eli, przybiegłaś? Siadaj, Eli.
Szybko, dawaj, dawaj, chodź. To jesteśmy póki co. Dobra, jesteśmy bezpieczni. Eli. Jesteśmy bezpieczni póki co od tego samochodu. Możemy iść tędy. Zobaczmy cokolwiek, czy coś jest tutaj wartościowego dla nas. Mamy też szufladkę, mamy naboje do tego rewolwerka.
Bądź czujna!
To nam to się też przyda przy takich właśnie, przy tym, ciekawe, co przy tym. To mi się bardzo przyda. Pewnie wyposażone, okej. Eli, szybko, chodź, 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 Eli, Eli, Eli.
Chyba ich zgubiliśmy.
Eli, idzie za mną? Mam nadzieję, że idzie za mną. Się martwię o ciebie. Eli, idziesz? Dobrze, idziesz. Okidoki. Jesteśmy cały czas przy sobie, więc jest dobrze. Ja wolę na blisko mieć pompę niż to. Coś. Okidoki, to pewnie jest wejście dalej. Tak, to pewnie mamy to. Mamy kolejne okno.
O cholera.
Spokojnie. Nie widzą nas. Do chuja!
Joel!
Czekaj, czekaj, przestań!
Joel, przestań! Patrz!
Złaź z niego!
Spokojnie, synu. Tylko spokojnie.
W porządku. To nie są bandziory. Opuść broń. Kurwa, dowaliłeś mi.
Bo właśnie chciałem cię zabić.
Myślałem, że jesteś jednym z nich. Ale zobaczyłem ją. Oni nie trzymają za sobą dzieci. Spowalniałoby ich.
Ty krwawisz.
Nic takiego. Jestem Henry. A to Sam. A ty jesteś Joel, dobrze usłyszałem?
Ten sam domu?
Eli.
Ilu was jest?
Nikt nie przeżył.
Ej, nie wiemy tego. Było nas trochę. Ktoś wpadł na pomysł, żeby wybrać się do miasta, szukać zapasów. Wciągnęli nas w zasadzkę. <clears throat> Rozdzielili nas. Teraz chcemy tylko stąd uciec.
Możemy sobie pomóc nawzajem.
Eli.
Przecież tak będzie bezpieczniej.
Ma rację. Możemy sobie pomóc. Niedaleko stąd mamy kryjówkę. Tam możemy spokojnie pogadać.
No dobra, prowadź.
Za mną.
Dobra.
Sorry za tę akcję z bronią.
Nie martw się. Pewnie zrobiłabym tak samo. Skąd jesteś?
Aż z Hartford.
Naprawdę? Ponosi został zatrudniony.
Chodź, Eli. I ty, mały nasz przyjacielu, też chodź.
Musimy być ostrożni. Mają tu posterunek w okolicy.
To fantastyczna kryjówka widzę tutaj. Posterunek w okolicy.
Jesteś tu tylko z córką?
Nie jesteśmy spokrewnieni, jesteśmy...
Obiecałem komuś, że się nią zajmę.
Czekajcie. Wszyscy cicho. Odejdźcie od okien.
Odejdźcie od okien, wszyscy podchodzą pod okna. To jest chyba jakieś ulepszone auto, bo to samo, bo to jest ulepszone. Mi się wydaje, że jakieś ulepszone.
Odjeżdżają. Rany. Ta jebana ciężarówka prześladuje nas od samego początku. Sam, co ty robisz?
Nic.
Wyrzuć to.
Mój plecak jest praktycznie pusty.
Pamiętasz, jaką mamy zasadę?
To prawie nic nie waży.
Zasada! Jak brzmi?
Bierzemy to, co niezbędne.
Zgadza się. A teraz chodź.
No mu... Ja bym wziął mu tą zabawkę, wiesz?
Jak daleko jeszcze?
Nie. Jesteśmy blisko.
Widzisz?
Ja otworzę ciebie drzwi? What the fuck, bro?
Cholera.
Co macie?
Eli, osłaniaj nas.
Ale poszedł już dawno temu.
Sam.
A gdzie reszta?
Zostań z nią.
Okej.
Chcieli sprawdzić jeszcze raz. Upewnić się, że niczego nie przeoczyliśmy.
Dobra, obserwujcie tam, a ja sprawdzę ten teren.
Szukam tutaj. Sprawdź tam.
O kurwa!
Puść go, puść go. Joel, proszę, puść go już.
Jesteś martwy, głupku!
Udało się. Nieźle, staruszku.
Ty mnie nazwałeś teraz staruszkiem? A mógłby być... Może by mógł być twoim ojcem, ale... Którędy przyszedłeś? No i tędy. Ale ty chłopie takie rzeczy to nie potrafisz. Co? Odejdź! Debile. Coś tu jeszcze jest? Nie, nie widzę, nie słyszę nikogo.
Tylko ja mam klucz.
To se otwórz to.
Jesteś pewien, że to bezpieczne być tak blisko nich?
Tylko ja mam klucz.
Skąd to masz?
Zabiłem jednego. Już mu się klucz nie przyda. Wchodźcie.
Słyszę to? Czy tak bezpiecznie mieszkać? Ja mam klucz. Czy to bezpiecznie tak mieszkać obok nich? Ja mam klucz. Perfekcyjna odpowiedź.
Jest tutaj. To ile masz lat?
Ja? 14. A ty ile masz?
Tyle samo?
Ta, czyżby?
No, prawie.
Okej.
No tak.
Masz pewnie 9 albo 10. Jak widać po twojej...
Tutaj.
Tutaj? To otwieraj to.
Witam w moim biurze.
Perfekcyjnie.
Jak długo się tutaj ukrywacie?
Od kilku dni. Znaleźliśmy trochę jedzenia. Chodź.
Jagody. Mamy tu niezły zapas. Chcesz trochę?
Nie.
Wyluzuj, stary. Nie gryzę.
Czemu nie uciekliście?
Wciąż czekamy na lepszą okazję.
I co?
Chodź. Coś ci pokażę.
Winda będzie miał na ten most i będzie tam zabarykadowane. Mhm.
Popatrz na tych skurwieli. Zbierają się tu codziennie i warują przy tym cholernym moście. A nocą zastawiają tam strażników.
No wiem.
Gdy zajdzie słońce, wtedy mamy szansę. Będzie mniej ludzi, możemy się przemknąć.
Tylko to mamy zombie.
Może się udać.
Musi się udać. Na pewno się uda. <laughs> Wow.
Dobra, gotowa?
Ała!
Nie zrób sobie krzywdy.
Od dawna nie widziałem, jak ten chłopak się śmieje. A ona niczym się nie przejmuje.
To dokąd idziecie?
Podobno świetliki mają gdzieś bazę na zachodzie. Chcemy do nich dołączyć.
Ta.
Śmieszy cię coś?
Po prostu ostatnio sporo ludzi pokłada nadzieję w świetlikach i dlatego.
No, może nie bez powodu.
Więc nie wiesz, gdzie oni są, ale chcesz ciągnąć swojego brata przez cały kraj?
Powiem ci tak. Zajmij się swoją dziewczyną, a ja zajmę się moim bratem.
Spokojnie. My też szukamy świetlików.
My jesteśmy tutaj. A tu stoi opuszczona wieża radiowa, zaraz za miastem. Jutro mam się tam spotkać z tymi, którzy ocaleli z naszej grupy. Jeśli chcecie do nas dołączyć, wyruszamy nocą.
A skąd wiesz, że jutro? Nie byłby dawno jak...
W takim razie musimy odpocząć.
No Joelowi to się przydał odpoczynek, bo to co on robi?
Mówi, że czas się zbierać.
Słuchaj, będziemy się przemieszczać szybko, więc trzymaj się blisko mnie. Jak rzep.
Jak rzep.
Jak rzep.
Jasne.
Aha, dobrze, dobrze. Dobra. Gotowi?
Tak.
Dobra.
Dobra, nie oddalajcie.
A ciąg dalszy zobaczycie w następnym odcinku, bo ja na początku chciałem nagrywać odcinki tak max 20 minut, a zacząłem nagrywać 30, 40, 30, 40 minut. A takich długich odcinków nie chcę, bo wiem o tym, że jak patrzę na lifetime, tak? Lifetime? Jakoś tak, zawsze zapomniałem, jak to się dokładnie nazywa. Jestem słaby z angielskiego, ale się uczę. To wy tak maksymalnie oglądacie do 28 minut, a najczęściej 10-15 minut, tak, nawet po 9 minut oglądacie, więc dlatego też wam chcę, żeby ta seria była po prostu oglądana w całości i żebyście nic nie ominęli. I naprawdę proszę was, oglądajcie tę serię, bo ta seria jest piękna. Dawajcie łapkę w górę, to wam tylko zajmuje sekundę, dwie, maksymalnie 5 sekund, jak macie raka downa. Znaczy nie obrażam nic z tego, ale jak macie kuku na muni, macie siódmego, to wtedy wam to zajmuje więcej niż 3 sekundy. Ale to tylko obracasz telefon, bo nawet nie obracasz, wchodzisz na mój filmik, klikasz łapkę w górę, suba i dzwoneczek jak nie masz, a jak masz, to wchodzisz dalej, piszesz komentarz i maksymalnie to ci zajmie, kurde, chłopie, minuta. Chyba że piszesz referat, jak jestem upośledzony albo fajny. To wtedy to trochę może ci więcej, ale maksymalnie minutę to ci wszystko zajmuje. Wchodzisz i oglądasz filmik, a przez ten czas nawet może ci leci filmik i już wszystko widzisz, jak w tym momencie to robisz, więc no, zrób to, proszę cię. Sub z dzwoneczkiem oczywiście, łapka w górę, komentarz i udostępnij na wszystkich swoich forach internetowych, a dzięki temu byś mógł się kiedyś pochwalić, jakiś rok, dwa, może 5, 6, że ty jako dzięki tobie i dzięki jednemu z wielu was, i ty mówisz, że jeden z niewielu, pomogłeś temu youtuberowi się wybić na wyżyny. I wtedy ty będziesz, będę omawiał kiedyś, będę stare czasy, stare odcinki, zobaczył i zobaczył, że ty napisałeś komentarz i od tobie będę mówił w filmiku. Może kiedyś trafię na IM i przybiję piątkę. Więc no. Koniec gadania, JP. Ja dziękuję za oglądanie, zostawcie łapeczkę w górę, suba na tym kanale, napisz komentarz i udostępnijcie na waszych forach internetowych.